Hej, cześć, jestem Sani, ze mną jest Martyna. Oj.
Hej.
No i będziemy dzisiaj testować słodycze.
Tak, dawno nas nie było na kanale.
No, więc może od czego zaczniemy, Martyna? <laughs> Możesz wybrać.
Od tych o smaku jakiejś sałatki.
Dobra.
Paluszki biszkoptowe prec o smaku sałatki larp. Nie wiem, co to jest za sałatka.
To zaraz się przekonamy. Widać, one są takie, to wygląda jak nasze paluszki.
Proszę.
O, to jest tak łatwo, ładnie zapakowane, że ten. Paczuszce, jak, jak ten, jak tamte.
Jak poki.
No. O. Powąchaj.
No, słono pa- tak pachną.
Jak moim zdaniem trochę przypominają ten zapach orzechu. Mi to przypomina. Testujemy się.
Oj, zegarek mi się odbił. Ostre są. Uważaj.
O no. To, to na początku nie czuć, dopiero jak ten przełkniesz. Dobra.
Mega ostre. Dobre, ale mega ostre.
No ale jak mówię, pierwszy smak jak orzechy dla mnie. Ale taka końcówka jak zupka chińska. Ale ostre. <clears throat> Ojej.
Wody ci nalać?
To te oczywiście ocenisz w skali jeden do pięciu. <laughs> Jak ocenia?
jeden do pięciu, nie jeden dziesięć. No to myślę, że czwóreczka. Minus za to, że są mega ostre i w sumie chyba nie napisali o tym.
jeden na pięć?
Tak.
E,
Bo powinna być informacja, że są mega ostre, a nie jest napisane.
czekaj, cztery na pięć czy jeden na pięć mówię?
cztery na pięć.
cztery na pięć.
Tak, bo wydajesz od jeden do pięciu.
No, no dobre są, tylko ostre.
Dobre są, strasznie ostre i nie ma żadnej informacji o tym, że są mega ostre, a niektórzy są uczuleni na ostre.
Tak. No, ja bym też powiedziała takie cztery na pięć.
W sensie uczuleni, no nie mogą spożywać ostrych rzeczy.
Ja bym też tak powiedziała cztery na pięć.
Tym bardziej, że ja nie wiem, co to jest sałatka larw.
No to trzeba też wiedzieć, jaka to jest.
Teraz już wiem.
Nie. No, są napisy, tylko nie po polsku. Także to, to, to odłożymy. No to weźmiemy drugie.
Teraz na słodko.
O, mm, poki, poki.
Poki.
No, moje ulubione o smaku zielonej herbaty. <laughs> No, smaku zielonej herbaty. Tam y, konkretne zdjęcia, jak to wygląda, dokładniejsze. A, znowu jest to piękne opakowanie. A, co chciałaś powiedzieć jeszcze o tym?
A, że to jest ta sama marka, tylko inna nazwa produktu.
Aha.
Bo że tej samej marki Glico. Tak jak te. O tu. Ta sama marka.
A, i chciałam, ja jeszcze powiem, że to kupiłam w Lidlu.
No, w Lidlu są najtańsze jak na razie.
Tak, kupiłam w Lidlu. A to kupiłam chyba, że bodajże mm, Tedim.
W Action albo w Tedim. No.
Tedim. W tym Białogardzie. <clears throat> Dobra, daj nożyczki, bo nie otworzę tego. O, dziękuję. To może jedną rękę położę.
Mogłaś tutaj na stoliczku.
O, ładny zapach zielonej herbaty.
No.
Proszę.
Lubię zieloną herbatę.
Ja też. Mm. Nie. No, to jak oceniasz?
Yy, oceniam pięć na pięć.
Ja też pięć na pięć ze względu da nawet szóstkę, <laughs> jakby się dało. No, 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 no to mój ulubiony smak. To idziemy dalej, Martyna.
Mhm.
Co teraz byś zjadła?
Dalej Mikado, bo to jest ta sama marka, tylko... Dobra, niech będą te Mikado. <laughs> Po kolei lecimy.
Dobra.
Czekoladowe. Właśnie. No ja to sobie bez nożyczek chyba poradzę.
O.
Z daleka pachną czekoladowo. Mega czekoladowo.
Tak? Mmm, no, nawet opakowanie pachnie.
To ciemna czekolada. Ciemna czekolada.
Mhm. Gorzka.
Tak, bo piszę po angielsku.
Mhm.
Róża czarna. W sensie ciemna. <laughs> Gorzka.
Jeszcze w sensie, ja tu nie pokazałam.
Mm. To mają czuć mocno tą czekoladę, bo mają mm, e, dużo tej polewy.
Mm.
Bo te na przykład zielone nie miały aż tyle.
No, ja pokażę, tak wygląda zielony. A na ile je oceniasz?
Yy, pięć na pięć oczywiście.
Mm.
Bo mega czekoladowe czuć było czekoladą.
Ja bym powiedziała takie cztery na pięć, bo ja nie bardzo prze, prze, przepadam za czekoladowymi rzeczami.
Mhm. No dobra.
No. I następne mamy już ostatnie z paluchów. <laughs> Popki, tak.
No, powiedzmy, że tak.
To jest
Yy, kokosowy i zielony cukier.
kokos.
Tak tu piszę. No, z kokosowy z cukrem brązowym. Limitowana edycja.
Jeszcze mi pali. <laughs> Po tych paluszkach.
Limitowana edition.
<laughs>
Okej.
O, mamy znowu ładne opakowanko. Ale zapach pachnie dla mnie kawowo.
Mhm. Kawowo. Albo karmelowo, tak.
Kawa z karmelem?
Mhm. One są brązowe.
Tak. Mmm. Pokryte, nie wiem, karmelem.
No, karmelem. Trochę tak. Może jak ten brązowy cukier stopili, to dlatego ma taki smak. Nie wiem.
Mi trochę ten, ta ostrość jeszcze <laughs> w zębach.
Dosyć dobre.
Hmm?
Tylko tak mm, tego mocno nie czuć za bardzo.
Mm. Troszkę bym powiedziała, że ale to dlatego, że kawa tam jest.
Jak je oceniasz?
Mm. Co ja chciałam...
Witam po przerwie technicznej.
Tak, drugi raz. Chciałam powiedzieć, że one nie do końca pachną i smakują jak kokosowe, tylko bardziej jak kawowe.
No.
Dlatego
No. Pachną jak kawowe, a smakują ka jak ka karmel.
no karmelowo, tak właśnie kawowo. Co bądź no mi smakowało, ale jeśli ktoś jest fanem kokosu, byłby raczej zawiedziony, <laughs> tak myślę.
Tak. <clears throat> No więc to jaka jest ocena?
Yy, ja daję cztery i pół na pięć. Za to, że nie smakują do końca kokosowo. Tylko inaczej.
No właśnie, no ja bym też dała cztery, cztery na cztery, cztery i pół, ze względu właśnie, że ten kokos, no wprowadzają ludzi w błąd, no bo pisze kokos, czarno na białym, a tak, zapach jest inny, a i smak też jest inny.
Dobre są, ale nie smakują tak jak ten. Pachną i smakują inaczej zupełnie. No, właśnie. Dobra.
No, to ja teraz bym poleciła coś do picia. Pięknie, o, ale zdrówka, nie ma żadnych procent. Procentów żadnych nie ma. Więc nie wiem, jak my to rozegramy.
Możesz opowiedzieć, jak je dostałaś w ogóle.
A, właśnie, bo byłam w Hossu i kupowałam kulę LOL Surprise. Nie, kulę, nie mówię. Moji Popsy kupowałam.
Moji Popsy.
Moji Popsy w kiosku i właśnie dostałam w gratisie, pani dała. Właśnie, pozdrawiam tą panią, <laughs> która mi właśnie dała to piwko yy, gratisie. Może ogląda. O, ale pięknie. Ale pięknie. Teraz trzeba to rozlać. <laughs> Kameczki.
Już, bo nie wiem, czy nie będzie za gorzkie.
No. Dobra. To tak na spróbowanie. Ale zdjęcie, jak to wygląda, dam.
Powiem, że z wyglądu wygląda normalnie jak piwo. Posmak ma korzenny.
Ale nie jest słodkie. Bez cukru chyba jest.
Ale gorzkie też nie jest takie gorzkie. Moim zdaniem ja trochę woda i trochę posmaku korzennego.
Ma chmiel w składzie. Ma zero procent cukru, dlatego wyczułam, że jest gorzkie, że jest bez dodatku cukru, bo zazwyczaj te normalne mają cukier w składzie. Może być, ale ja nie przepadam za takimi napojami, dlatego no <laughs> ja tu opinii nie dam na temat tego produktu.
No, ja na piwach też za bardzo się nie znam.
Jedyny plus, że jest bez cukru.
No, to jest plus, że jest bez cukru, ale jako napój, yy, to nie wiem, czy bym kupiła to ponownie.
Dostałeś go gratis, więc go w sumie nie kupiłaś.
Ale jak miała kupić, to bym raczej nie kupiła.
Mm.
No, no, wypić jak wypić. Jak ktoś lubi piwo, no to proszę bardzo. Jak ktoś lubi piwo, ale nie lubi alkoholu, no to jest wyjście. To co dalej? <laughs> Martyna? Wybieraj.
Yy, myślę, że sticky.
Tak? Hmm? Hmm?
Sticky. A, jakie sticky? Yy,
No, dobra. Hmm.
te jogurt to z nadzieniem smaku truskawkowo-jogurtowym.
Aha. To będą te. Hmm. Jogurtowe, no dobrze. Ja też kupiłam w Lidlu.
Idzie się domyślić. Po marce.
O, jak ładnie, jak ładnie zapakowali. Mamy dwie placuszki. O, tak się prezentują. Są na takiej tacce. Robisz?
Ja patrzę. Że było do stycznia. <laughs> Ale nic nie będzie rzecz, takiej rzeczy w puszce, także.
Nie odetnę.
O Jezu. Tylko jedna, bo już nie mogę. Ja jak byłam mała, lubiłam y, truskawkowo-śmietankowe rzeczy.
Tak wygląda. Ma taką lekką tekturę, taką kręconą.
A ja myślałam, że one będą takie grube. Takie jak rurki.
No, też myślałam.
One są takiej samej grubości jak poki.
Mhm. Ale bardzo słodkie.
No i myślałam, że one będą właśnie takie mm, pszenne.
Tam truskawki praktycznie nie czuć. Tylko czekoladę.
No właśnie myślałam, że, będzie, że będą pszenne coś właśnie. A to jest sama czekolada. Bo ja myślałam, że to będą takie rurki z, jak z czekoladą na przykład.
Jogurt.
Są takie duże, grube yy, rurki z czekoladą.
Serio?
Co?
Naturalny aromat jogurtowy. Czyli tu nie ma jogurtu, tylko aromat jogurtowy. Ja pierdzielę. Mleko. Ale nigdy nie widzę w tym składzie truskawek.
Pewnie zero przecinek zero pięć procent.
Ale to nawet nie ma. No zobacz sama. Nawet truskawek nie ma w tych paluszkach.
Jest jeden przecinek trzy procent truskawki w proszku.
Gdzie to masz?
Tu, gdzie trzymam palce.
Mm.
Truskawki w proszku.
Ale truskawka proszę, no ja nie mogę. Ale truskawka to nawet nie, nie smakuje jak truskawka.
Dobre są, ale już nie mogę jeść, <laughs> dlatego.
Słodkie.
No, mega słodkie, to prawda.
No, bardziej, ja bardziej czuję czekoladę niż tą truskawkę.
Ale dobre.
Truskawka jest mało wyczuwalna. Może ja to położę.
No, jogurt bardziej.
Mhm.
Yy, także jeśli chodzi o mnie, no to trochę może są mdłe, nie wiem. Takie trzy i pół na pięć dam.
Mm, ja bym powiedziała na dwa. Ja bym, ja bym dała dwójkę.
O. Dobra.
No.
I mamy z tej samej serii jeszcze.
Mamy jeszcze jedne, mleczne.
Mleczne.
Te raczej będą bardziej naturalne.
Tak, mają dwadzieścia procent mleka,
No, oba chyba.
a te miały mleko w proszku. A nie, to też jest mleko w proszku, ale tu jest dwadzieścia procent.
A jak jest smak? A. A tam?
A tu nie ma nawet napisane, ile to jest.
No, znaczy tu pisze sześćdziesiąt pięć procent jogurtowo-truskawkowego. O, zobacz. Tu.
A, no ale tu też pisze na górze, ale w sensie zobacz, tutaj pisze na niżej. dwadzieścia procent mleko w proszku.
No tak.
No. No.
No cóż.
No, też ładnie zapakowali. Teczucce.
No, ładnie, ładnie, fajne opakowanie, bo jest w takiej, w takiej tubie.
No, fajnie, że od razu wszystkich naraz nie trzeba zjeść.
No właśnie.
Martyna?
No.
Zapach jak czekolada mleczna.
No.
Też tak samo wyglądają. Też mają te pręgi. Szału nie ma. <laughs>
Normalna mleczna czekolada to są.
Mhm. Tylko w wersji paluszka. Ale moim zdaniem lepsze niż tamte truskawkowe.
A mi się właśnie tamte bardziej smakowały. Bo te są takie normalne.
No, więc jak ocenię?
Dwa na pięć.
Ja bym dała trzy na pięć.
Okej.
<laughs> Różny smak mamy.
Mamy, mamy inne gusta w smaku. No i nie przepadam za mleczną czekoladą. Wolę gorzką.
Ja też nie.
Gorzka jest y, niby zdrowsza. I ostatnia rzecz na dzisiaj.
Tak. To jest czekolada. Mamy czekoladę. Ona jest pomarańczowa.
Z pomarańczą.
Mhm.
Pomarańczą i chyba z migdałami, bo tutaj jeszcze jest migdał narysowany.
Mhm.
I ono jest też dla wegan. Nie?
Mhm.
No. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Od góry otwiera. Mhm. To jest takie, to może na pół.
A no.
Bo myślę, że będzie za słodko.
To w sumie fajnie, że jest w takich kosteczkach.
Całości. No właśnie. Tak pakowane.
Że nie trzeba całe rozpakowywać.
No, nie wiem, jak chcesz, czy chcesz pół, czy chcesz kawałek łamać.
Na pół. No w sensie, że tak, no, na pół.
<laughs> Większe miejsce takiego dziwnie mi się łamało.
Okej. Może ja przy połowie.
No albo drobniej i tyle będzie, no.
Ja wezmę taki mały na razie. Mm, pachnie pomarańczą.
No, pomarańczą pachnie bardzo. I chrupiące bardzo.
Mm. Ma nawet w składzie ananas.
Hmm. No dobra.
A to z Niemiec ją masz, nie?
Hmm?
Dostałaś od kogoś.
Nie, kupiliśmy.
Ale nie w Polsce. W sensie
W Polsce.
ze straganu, z niemieckimi rzeczami.
Tylko...
Mm, dobra.
Mhm.
Bo to jest mój smak czekolady, więc dam pięć na pięć.
Ja bym dała... Ja lubię pomarańcze, lubię orzechy, więc ja bym dała nawet siedem na pięć.
O, no to fajnie, że się zgadzamy.
Fajne, chrupiące.
Wege.
No i przede wszystkim nie czuć tak tej czekolady.
Mhm.
No. Więc to by było tyle na dzisiaj.
I to koniec.
Sub- subskrybujcie.
Lajkujcie, komentujcie.
Tak, zapraszam na kanał Martyny.
Tak, na którym już od dawna nic nie ma. Bo nie mogę się zabrać za złożenie, ale chyba w końcu muszę.
No, przepraszam bardzo, to na moim dawno odcinku nie, nie ma. Raz kiedyś chodzę, bo nie mam jakoś czasu, nie mogę się na to zebrać.
Oj, ty masz czas.
<laughs> No.
I to wszystko na dzisiaj.
No, do zobaczenia.
Pa!
Cześć!